Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak przekształcić dowolną stronę internetową w aplikację na Macu. Aby przekształcić strony internetowe w aplikacje, aby móc uzyskać do nich dostęp z Docka, wyszukiwania Spotlight lub Launchpada, wystarczy otworzyć Safari. Działa tylko z Safari, więc otwórz przeglądarkę Safari, a następnie otwórz stronę internetową, którą chcesz zapisać. A teraz ty jesteś na stronie internetowej. Kliknij na plik, a następnie dodaj do Docka. Następnie możesz zmienić nazwę i nie sugeruję zmiany adresu U R L, ponieważ może być niedostępny, gdy go zmienisz. A potem kliknij na dodaj, a teraz możesz zobaczyć, że Twoja aplikacja została dodana do Docka. Jest również w Launchpadzie i w wyszukiwaniu Spotlight, do którego możesz uzyskać dostęp klikając Command Space. Więc szukajmy twardy reset. Możesz na to kliknąć, a otworzy się jak aplikacja. Wygląda jak aplikacja, a nie jak przeglądarka internetowa i możesz dalej z niej korzystać. I o, tak to się robi. A teraz pokażę Ci również, jak usunąć aplikację. Aby usunąć to z Docka, kliknij na to dwoma palcami. Kliknij prawym przyciskiem myszy, aby otworzyć menu kontekstowe. Następnie przejdź do opcji i odznacz opcję Zachowaj w doku. Kiedy wyjdziesz z aplikacji, będzie ona ukryta, ale nadal będzie w Launchpadzie. Aby usunąć to stąd, po prostu przesuń to do kosza, a potem kliknij na usuń. To wszystko. Dzisiaj nie zapomnij polubić i subskrybować. Do zobaczenia następnym razem.